Dzień dobry, cześć, witajcie. Łukasz Skop bez ogródek. Bardzo Was serdecznie witam w pierwszy dzień wiosny. Aż by się chciało wyjść już do ogrodu i zanurzyć ręce w ziemi, posłuchać, jak śpiewają ptaki i powąchać te pierwsze wiosenne kwiaty, ale mam nadzieję, że tak jak ja zostaliście w domu, dołączyliście do akcji Zostań w domu, żeby pokonać tego wstrętnego koronawirusa. A skoro już jesteśmy w domu, to wykorzystajmy ten czas z pożytkiem. Mam nadzieję, że nie będziecie się w swoich mieszkaniach nudzić. A co teraz można zrobić? To jest najlepszy okres, żeby wysiać sobie nasiona pomidorów i przygotować domową rozsadę. Jeśli zamierzaliście uprawiać pomidory pod szkłem albo pod folią, czyli w tunelach foliowych, pod jakimiś osłonami, to najlepszy czas do wysiewu pomidorów właśnie z takim przeznaczeniem jest mniej więcej od połowy lutego. Natomiast jeśli będziecie uprawiać pomidory bezpośrednio w gruncie, na grządkach, to najlepszy czas do wysiewu ich nasion jest mniej więcej od połowy marca, od piętnastego marca. Te nasiona będziemy mogli wysiewać jeszcze przez około miesiąc, także jeszcze spokojnie z tym zdążycie, zdążycie sobie taką rozsadę przygotować. Później będzie już trochę po prostu za późno, żeby te pomidory zdążyły wydać owoce i żeby coś z nich wyrosło. No dobrze, no to zabieramy się za jakieś pierwsze pomidorowe wysiewy. Będą nam do tego potrzebne oczywiście nasiona pomidorów. Jeśli macie taką możliwość, to możecie kupić oczywiście takie gotowe, paczkowane nasiona pomidorów w centrum ogrodniczym albo w jakimś markecie. Oczywiście w obecnej sytuacji nie za bardzo to polecam, nie za bardzo jest to wykonalne. Także spróbujmy zdobyć nasiona z jakiegoś innego źródła. Jeśli macie w domu nasiona pomidorów zebrane własnoręcznie z własnych pomidorów, na przykład z tamtego roku, to oczywiście takie nasiona będą świetne. Ja takich nasion mam dużo i takie właśnie dzisiaj będę wysiewał, ale rozumiem, że nie każdy z Was mógł sobie takie nasiona przygotować, a może zabieracie się za wysiew pomidorów po raz pierwszy. W takiej sytuacji bardzo dobrym rozwiązaniem będzie zamówienie nasion w sklepach internetowych online. Są dwa super sklepy, które mogę Wam serdecznie polecić, bo ja stamtąd też te nasiona niejednokrotnie zamawiałem. To jest pomidorlandia kropka p l i pomidorowa dolina kropka p l. To są sklepy internetowe, które mają ponad kilkaset wspaniałych odmian pomidorów i bardzo serdecznie Wam ich polecam. To nie jest żadna reklama, naprawdę korzystam też z ich nasion. Jeśli jesteście w bardzo dużej desperacji i nie macie naprawdę skąd tych nasion zdobyć, to uwaga, możemy te nasiona też wyjąć z pomidorów, które znajdziecie u siebie w domu. Jest jeden warunek. Ten pomidory powinny być bardzo miękkie, bardzo dojrzałe, nawet przejrzałe. I wtedy te nasiona w środku też będą dojrzałe i też będziemy mogli je wysiać. Te nasiona najpierw musimy jednak przygotować sobie do wysiewu, ponieważ jak wszyscy dobrze wiecie, otoczone są one taką niekoniecznie fajną galaretką. W tej galaretce są substancje, które hamują kiełkowanie nasion pomidorów, więc tej galaretki musimy się najpierw pozbyć. Jak to zrobić najprościej? Wyciągamy takie nasiona Razem z tą galaretką z pomidora wkładamy je do słoiczka, dolewamy troszkę wody i trzymamy taki słoiczek przez kilka dni. W tym czasie ta cała mieszanka, ta galaretka sfermentuje, rozłoży się i nasiona będą super czyściutkie. Wyciągamy te nasiona ze słoiczka, kładziemy na ligninę, trzymamy dosłownie trzy cztery dni, żeby obeschły i już możemy, możemy je wysiać do ziemi. Co z takich nasion wyrośnie, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, nie, jest, nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy to będą smaczne, dobre pomidory, yy, czy niekoniecznie. Według mnie nie będą to najlepsze pomidory pod słońcem, ale w sytuacji, jakiej jesteśmy, myślę, że lepiej mieć takie pomidory, niż nie mieć ich w ogóle, prawda? Więc yy, mamy już nasiona, zabieramy się za wysiew. Yy, przygotujemy sobie do, do tego oczywiście jakieś doniczki. Możecie wykorzystać wszystkie doniczki, jakie macie w domu, czy to plastikowe, czy gliniane, czy nawet kubeczki po jogurtach. Ja osobiście też z takich doniczek yy, często korzystam. Ale od wielu lat wysiewam już tak, do takich gotowych mini szklaranek. Tu są takie palety, wielodoniczki z komórkami bezpośrednio na rozsadę pomidorów przygotowane. Co prawda są one z plastiku, no ale wykorzystuję takie szklarenki przez kilka lat z rzędu, więc myślę, że nie jest to aż tak szkodliwe dla naszej mm, planety. Mamy już doniczki, no to potrzebna jest nam ziemia. W centrach ogrodniczych i w sklepach, marketach znajdziecie różne mieszanki. Do takiej, do przygotowania rozsady pomidorów możecie wykorzystać dowolną ziemię ogrodniczą, ogrodową do kwiatów. Może to być do roślin takich domowych, ozdobnych, nie ma żadnego znaczenia, pomidorki też dobrze w niej wykiełkują, ale możecie też znaleźć specjalną ziemię do wysiewów. To nie jest tak, że ona się, że to jest dokładnie ta sama ziemia, tylko producent jakoś nazwał ją inaczej, żeby zarobić sobie, wiecie, dodatkową, e, dodatkowe pieniądze. Oczywiście ta ziemia do wysiewów jest trochę inna, ta mieszanka różni się swoim składem od takiej zwykłej, e, tradycyjnej ziemi e, ogrodniczej. Ona jest bardziej przepuszczalna, ma taką e, bardziej przepuszczalną strukturę i woda może z niej łatwiej odciekać. A to jest bardzo ważne, bo kiedy wysiejemy sobie nasiona pomidorów, one zaczną nam kiełkować i te siewki będą miały zbyt mokrą ym, ziemię, wtedy będą mogły nam łatwo gnić. E, Siewki pomidorów i innych roślin na tym etapie, czyli na etapie małej rozsady, atakuje bardzo wiele chorób. Może to być na przykład szara pleśń, może to być e, zgnilizna siewek. I, i wówczas po prostu tę, tą rozsadę straciły. Siewki wtedy się pokładają, w jeden dzień potrafią się wywrócić i nic nie jest w stanie już ich położyć, postawić z powrotem na nogi. Także żeby temu zapobiec, stosujemy jakąś przepuszczalną ziemię. Ziemia do wysiewów jest super. Jeśli macie na przykład w ogrodzie e, jakiegoś kreta, który produkuje Wam mnóstwo kretowisk, to taką ziemię z kretowisk też możecie wykorzystać do wysiewów pomidorów. Ona jest bardzo fajna, bo jest pulchna, ona jest z tych dolnych warstw gleby e, i nie ma w niej nasion żadnych chwastów, więc do wysiewów pomidorów się doskonale nada. E, niezależnie jaką ziemię sobie wybierzecie, na pewno te pomidorki będą kiełkowały tak czy siak. W takiej ziemi do wysiewów być może troszkę lepiej. Ta ziemia do wysiewów, oprócz tego, że jest przepuszczalna, to ma też mniejszą zawartość składników pokarmowych, a to jest bardzo ważne, bo kiedy małe siewki pomidorów zaczynają sobie rosnąć i mają w ziemi bardzo dużo tych składników pokarmowych, to wówczas produkują mało korzeni, no bo po prostu nie muszą tych składników pokarmowych tymi korzeniami szukać. A w takiej ziemi do wysiewów tych składników jest nieco mniej, ona jest bardziej uboższa, więc ten system korzeniowy jest lepszy i ostatecznie dostaniemy lepszej jakości rozsadę pomidorów. I te plony, które później uzyskamy, będą znacznie lepsze, znacznie fajniejsze. Komórki do mojej szklarenki mam już napełnione ziemią, więc zabieramy się za wysiewy. Jak mówiłem, korzystam z moich własnych yy, nasion. Wysiewam dzisiaj pomidorki koktajlowe. Do każdej z takich pojedynczych komórek będę wrzucał po około trzy cztery nasiona. Yy, a to dlatego, że na wypadek, jeśli jedno z nasion nie wykiełkuje, to zawsze pozostaną mi po prostu te kolejne siewki. Kiedy one już zaczną sobie kiełkować, to w każdej komórce zostawię po jednym najsilniejszym pomidorku, a inne albo sobie przesadzę, jeśli tej rozsady będę miał, yy, uznam na jakimś etapie, że mam jej zbyt mało, albo po prostu yy, je powyrzucam. Kiedy nasiona trafiły już tutaj do tych pojedynczych komórek, dociskamy palcem, żeby znalazły się całe pod ziemią. Około pół centymetra pod ziemią, jak się znajdą, będzie wystarczająco. Zasypuję to wszystko ładnie ziemią, do równa. Uciskam jeszcze ziemię, żeby te nasiona nie wypłynęły mi podczas podlewania na zewnątrz. I można będzie to już podlać. Taką rozsadę pomidorów można podlać na różne sposoby. Można po prostu spryskiwaczem wszystko dokładnie spryskać, tak bardzo, bardzo dokładnie, żeby ziemia w tej komórce, w każdej komórce dokładnie nasiąkła. Jeśli jakieś nasiono w trakcie takiego podlewania wypłynie nam na wierzch, to po prostu dociskamy je tak, żeby znalazło się całkowicie pod ziemią. Możemy też podlewać przez podsiąkanie i to jest trochę lepszy sposób. Wtedy wkładamy do jakiejś kuwety, do jakiejś podstawki albo do takiej mikro, mini szklarenki. Nalewamy tutaj wodę na dno i ta woda podsiąka do tych komórek i całe są nawodnione. Kiedy już są dokładnie podlane, przykrywamy je, możemy je owinąć jakąś reklamówką, folią. Jeśli macie taką sprytną mini szklarenkę jak ja, przykrywamy, przykrywamy te nasiona z góry, tak żeby one miały cieplej, bo wtedy szybciej wykiełkują. Yy, a zajmie im to mniej więcej tydzień, siedem dni do, do, do dwóch tygodni. Jeśli będą miały troszkę chłodniej, to będą mniej więcej do dwóch tygodni kiełkowały. Jeśli po dwóch tygodniach nic nie wykiełkuje, to raczej trzeba <laughs> wysiać te pomidory po prostu jeszcze raz. Co dalej z tym robimy? Trzymamy na bardzo słonecznym parapecie. Im więcej słońca dostaną te pomidory, tym one będą silniejsze i później lepiej się przyjmą już bezpośrednio w gruncie po posadzeniu i będą nam lepiej plonowały. Ale na etapie, kiedy wykiełkują, czyli po około dwóch, trzech tygodniach, one będą miały dwa pierwsze liście. Mam tu taką piękną e, makietę siewki pomidora, którą sam przygotowałem. Jak widzicie, ogrodnicy nie nudzą się wcale w czasie kwarantanny. E, Po mniej więcej trzech tygodniach siewki pomidorów będą wyglądały w ten sposób e, i trzeba będzie je przepikować. To jest bardzo ważna czynność polegająca e, na tym, że takie małe pomidorki przesadzamy do nowych doniczek. A robimy to z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby trochę zwolnić wzrost rozsady pomidorów, żeby nam za szybko one po prostu nie urosły, zanim trafią już pod chmurkę do gruntu bezpośrednio. A po drugie, podczas pikowania Yy, Większość jednak tych drobnych korzeni zostanie urwana, ale to wcale nie zaszkodzi pomidorkom, tylko im pomoże, bo one mają tę niesamowitą zdolność, że mogą wypuścić dodatkowe korzenie tutaj z tej łodygi. Także przy pikowaniu sadzimy te siewki bardzo głęboko, nawet aż po same liścienie. Taką rozsadę trzymamy jeszcze przez kilka, kilkanaście dni na parapecie, a później możemy ją zacząć hartować. Hartowamy, hartujemy mniej więcej w okolicach majówki, czyli przyzwyczajamy rozsadę pomidorów do warunków panujących na zewnątrz. A po piętnastego maja, po połowie maja, po zimnej zośce możemy już rozsadę przesadzić bezpośrednio do gruntu. No i kiedy doczekamy się naszych pierwszych pomidorków? Zależy to od odmiany. Jeśli to jest, są pomidorki bardzo wczesne, to będą mniej więcej po trzech miesiącach pierwsze plony nam przyniosą, jeśli są bardzo późne, to nawet cztery miesiące, ale to już zwróćcie uwagę, co było napisane na etykiecie. A jeśli wyciągnęliście nasionka z takiego pomidora, no to się po prostu okaże. Trzymam kciuki za wasze domowe wysiewy. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.